Witajcie na kanale. Dzisiaj mam dwie zdrapeczki, Extra Linie i krzyżówka XXL. Ekstra Linie z numerkiem 21, a krzyżóweczka z numerkiem 18. Czyli może sobie najpierw zaczniemy od linii i będziemy szukać po dwa symbole. Tutaj mamy słońce i okulary. Słoneczko i okulary. Tutaj mamy okulary są. Słoneczko też jest. Okulary. Słoneczko. I tutaj jest jeszcze słoneczko i tutaj jest jeszcze słoneczko. Jak coś ominę, na pewno później się znajdzie. Teraz szukamy gwiazdy i klapek. Gwiazda, a klapki, gwiazda, gwiazda i klapki, klapki. A tu mamy gwiazdę, a gwiazda, gwiazda i klapki, klapki. Następne dwa symbole to parasol i kości. Parasol, parasol tu, parasol tu, parasol i kości. Parasol, parasol. Kości nie widziałam. Następne dwa to leżak i arbuz. Arbuz, arbuz, arbuz i leżak. Arbuz, arbuz i arbuz. Leżaka też nie widziałam. Teraz co my tu mamy? Lody i biedronka. Lody i biedronka. Lody.
Lody i biedronka. Tu są lody, ale spojrzę jeszcze raz. Nie widzę biedronki. Tu jeszcze widzę arbuza. I szukamy kolejnych dwóch. To krab i serce. Krabik. Tu mamy serce. Tu jest serce, tu jest serce, tu jest serce. Serce i krabik. Tu jest krabik i tu jest serce. Następne dwa to sakwa i motyl. Na pewno było. Tu jest sakwa, tu jest motyl. Motyl i sakwa. Sakwa. Teraz będziemy szukać słonia i kwiatka. Kwiatek jest, słoń na pewno też jest, bo widziałam. Tu jest jeszcze sakwa. Kwiatek i słoń, kwiatek, słoń. I tu jest jeszcze słonik. Następne dwa to klucz i podkowa. Klucz, podkowa, klucz, podkowa, klucz i klucz, klucz i klucz i klucz i podkowa. Kolejne dwa to tęcza i rolki, tęcza i rolki, rolki, rolki. Tęczy nie widziałam. Następne dwa to rower i korona. Rower i korona. Rower na pewno jest.
Korona też. Korona to mamy rower. I to wszystko. I teraz szukamy cytryn i łodzi. Cytryna i łódź. Łódź jest tu. Cytryny nie widzę. I ostatnie dwa symbole to wiatrak i balony. Wiatrak i balony. Wiatrak, balonów nie widziałam. Czyli na to wychodzi, że strefeczka jest przegrana. Kontrolne mamy E i F. I teraz krzyżóweczka. I szukamy C i P. W bonusie nie mamy ani C, ani P. I szukamy A, C i P. Jak ominę, na pewno się znajdzie. P. Teraz w kolejnej, w drugiej tu mamy P. Tu jest C. Tu jest P. Tu jest C. Tu jest C. Teraz tutaj. Tu mamy C. Tu jest C. Tu jest P. Następne dwie to S, R. R mamy w bonusie. I tu szukamy. Tu jest S. Tu mamy R. Tu jest S. Tu jest R. Tu jest R. Tu jest R. Tu jest S. Teraz w następnej tu mamy S, tu jest R, tu jest S, tu jest R, R, tu jest jeszcze C, R, S, i teraz niebieska R, S, R, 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 R. Następne dwie literki to J, Y. W bonusie nie mamy. I w pierwszej J, Y. Y, Y, J nie widzę. Teraz tutaj J, Y. Y, J i niebieski Y, Y. Następne dwie to L, U. W bonusie nie mamy. L, U, U. Teraz w pomarańczowej U, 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 L, L. I w niebieskiej U, L, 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 U, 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 U.
I teraz M, D. Też w bonusie nie mamy. M i D. D. M, D, D, M, M, D. Teraz pomarańczowa. M i D, M. Tu mamy D. I tutaj M i D, D jest tu, D jest tu, M jest tu. Teraz tutaj szukamy H i B, także w bonusie nie mamy. H i B, B jest tu, B i H, B mamy tu, B jest tu. Teraz w pomarańczowej B mamy tu, H, H i tu. B jest tu, B mamy tu, B jest tu, B mamy tu, tu jest H, tu mamy B i następne dwie, T, G i K, K w bonusie. Jeszcze jest szansa na bonus. A, G i K, K jest tu, K jest tu, A, G jest tu, K, K, K. I następna druga krzyżóweczka G i K. K. Tu mamy G. Tu jest G. Tu jest G. Tu jest K. Tu jest K. G i K. Chyba wszystko. Teraz tutaj G jest tu, K jest tu, G jest tu, K jest tu, K i G. Tu mamy Bóg pierwszy wyraz. Następne dwie to E i F. E w bonusie już nie będziemy mieć bonusu. E i F. E mamy tu. F. Tu jest E. Tu jest E. Tu jest E. Teraz w drugiej E i F. Tu mamy E. Cech pierwszy wyraz w drugiej. E i F. E jest tu, E jest tu, A F jest tu i w niebieskiej E i F. E mamy tu. A F nie widzę. I dwie ostatnie literki to I O. W bonusie nie ma. W bonusie mogliśmy mieć 10 zł. No trudno. I teraz szukamy A, I, O. O mamy tu. Z nie mieliśmy. A, R jeszcze było. N, N nie było. Tu mamy I. Tu jest O. T nie mieliśmy. Tu mamy O, czyli tu mamy też pierwszy wyraz.
Korfu. Teraz Z nie mieliśmy, Y nie było, N nie było, T nie było. Tu mamy O, A W, W też nie było. Tu jest Y, tu jest O, tu jest O. A tu jest O. Czyli co? Tu mamy jeden wyraz. Z tego co widzę. I teraz w pomarańczowej. Tu jest Y, tu jest Y, tu jest O, tu jest O. Tu mamy O, tu mamy O. A, czy K było? K było. A tu mamy O, mamy drugi wyraz. Serok. Tu mamy I. Tu mamy I, tu mamy O. Tu mamy O. A Z nie mieliśmy. Tu jest I, tu jest O. I chyba tutaj mamy dwa wyrazy. I teraz tutaj bulldog to jest pierwszy wyraz. A tu mamy O, tu mamy I, tu mamy O, tu mamy O, a tu mamy I, tu mamy O, tu mamy O, tu mamy I, tu mamy O. Tu jest I. No i tu wychodzi, że tu mamy dwa wyrazy w sumie, tak? Tu mamy dwa wyrazy i tu jest jeden wyraz, czyli zdrapeczka jest przegrana. Ostatnio dzisiaj nie udaje wygrać. Co mamy tutaj? R i B. Czyli na dzisiaj był wkład 20 zł i 20 zł jestem na minusie. Dziękuję Wam za oglądanie, dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze. Dziękuję za 1300 subskrypcji i co? Widzimy się w następnym filmiku. Cześć!